Biologia i chemia, kolory zadań. Odcinek 8. Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Przed nami następujące zadanie. Zmieszano 60 gramów roztworu o stężeniu 15% z 30 gramami roztworu o stężeniu 10%. Jakie jest stężenie procentowe powstałego roztworu? Prześledźmy zaistniałą sytuację z pomocą rysunku. Oto roztwór. Roztwór pierwszy. Mamy też drugi roztwór. Roztwory te wymieszano. Wlano obydwa do wspólnego naczynia. Otrzymaliśmy trzeci roztwór. Treść zadania pyta nas o to, jakie będzie stężenie procentowe powstałego na końcu roztworu, czyli naszego roztworu trzeciego w dużym naczyniu. Aby obliczyć stężenie procentowe, potrzebujemy znać masę roztworu oraz masę rozpuszczonej w tym roztworze substancji. Będą one niezbędne do ułożenia proporcji. Zatem, jeżeli zsumujemy masę roztworu pierwszego oraz masę roztworu drugiego, otrzymamy masę roztworu trzeciego. Tak samo, jeśli zsumujemy masę substancji rozpuszczonej w roztworze pierwszym oraz masę substancji rozpuszczonej w roztworze drugim, otrzymamy masę substancji rozpuszczonej w roztworze trzecim. Spójrzmy jeszcze raz. Roztwór pierwszy oraz roztwór drugi mieszamy i otrzymujemy roztwór trzeci. Masa roztworu trzeciego będzie sumą mas roztworów pierwszego i drugiego, a masa substancji rozpuszczonej w roztworze trzecim będzie sumą mas substancji rozpuszczonej w roztworze pierwszym oraz drugim. Wracamy do treści zadania. Możemy zatem zaznaczyć, że informacje w pierwszej linijce treści zadania dotyczą roztworu pierwszego, w drugiej roztworu drugiego, a w trzeciej roztworu trzeciego. Pytamy o stężenie procentowe roztworu trzeciego, powstałego ze zmieszania dwóch pierwszych. Zadanie informuje nas, jakie są masy dwóch pierwszych roztworów. Jest to 60 gramów w przypadku roztworu pierwszego oraz 30 gramów w przypadku roztworu drugiego.
Podane są także stężenia tych roztworów. Roztwór pierwszy ma stężenie 15%, roztwór drugi stężenie 10%. Będziemy poszukiwać stężenia procentowego roztworu trzeciego. Zaznaczmy już tradycyjnie na różowo. Wypisujemy dane i szukane. Dane. Masa roztworu pierwszego 60 gramów. Stężenie procentowe roztworu pierwszego 15%. Masa roztworu drugiego 30 gramów. Stężenie procentowe roztworu drugiego 10%. Szukane stężenie procentowe roztworu trzeciego. Zacznijmy od obliczenia masy substancji rozpuszczonej w roztworze pierwszym. Układamy proporcje. Zgodnie z definicją stężenia procentowego w 100 gramach roztworu pierwszego znajduje się 15 gramów substancji rozpuszczonej. My mamy 60 gramów tego roztworu, zatem w 60 gramach roztworu pierwszego będzie znajdowało się x gramów substancji rozpuszczonej. X to się równa 60 gramów razy 15 gramów, to wszystko dzielone przez 100 gramów, x to się równa 9 gramów. Masa substancji rozpuszczonej w roztworze pierwszym wynosi 9 gramów. Teraz obliczmy masę substancji rozpuszczonej w roztworze drugim. W 100 gramach roztworu drugiego znajduje się 10 gramów tej substancji. Naszego roztworu jest 30 gramów. W 30 gramach roztworu drugiego będzie znajdowało się x gramów substancji rozpuszczonej. X to się równa 30 gramów razy 10 gramów, to wszystko dzielone przez 100 gramów, x to się równa 3 gramy. Masa substancji rozpuszczonej w roztworze drugim wynosi 3 gramy. W tym momencie zabrakło już miejsca na ekranie. Wpiszmy zatem obliczone masy substancji rozpuszczonej do danych. Obliczmy teraz masę roztworu trzeciego. Będzie ona sumą masy roztworu pierwszego oraz masy roztworu drugiego. Zatem masa roztworu trzeciego to się równa 60 gramów plus 30 gramów. Masa roztworu trzeciego równa się 90 gramów. Teraz brakuje nam masy substancji rozpuszczonej w roztworze trzecim. Masa substancji rozpuszczonej w roztworze trzecim równa się masa substancji rozpuszczonej w roztworze pierwszym plus masa substancji rozpuszczonej w roztworze drugim. Masa substancji rozpuszczonej w roztworze trzecim równa się 9 gramów plus 3 gramy. Masa substancji rozpuszczonej w roztworze trzecim równa się 12 gramów. Mamy już wszystkie dane do ułożenia ostatniej proporcji.
W 90 gramach naszego roztworu znajduje się 12 gramów substancji rozpuszczonej. Definicja stężenia procentowego pyta nas, ile gramów tej substancji będzie znajdowało się w 100 gramach roztworu. Zatem w 100 gramach roztworu będzie znajdowało się x gramów substancji rozpuszczonej. Wykonujemy mnożenie na krzyż, x to się równa 100 gramów razy 12 gramów, to wszystko dzielone przez 90 gramów. X wynosi w przybliżeniu 13,33 grama. Zgodnie z definicją stężenia procentowego, wartość ta informuje nas, jakie stężenie procentowe ma roztwór. Zatem zapiszmy odpowiedź. Stężenie roztworu wynosi około 13,33%. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak zwykle życzę wszystkim słonecznego dnia.